Witam Was, zacni, szanowni widzowie. Po raz kolejny, po krótkiej przerwie kilkudniowej. No niestety, mm, ci, którzy z Was y, pracują, y, mają dzieci, powiedzmy, jakieś jeszcze inne hobby, jak w moim przypadku y, bieganie, y, lubię czytać, no to niestety no, mają ograniczony czas, tak, na kolejne jakieś zajęcia, y, kolejną pasję, jak w moim przypadku też y, chociażby nagrywanie filmików, pokazywanie Wam y, moich opinii, moich recenzji, na przekazywanie Wam moich recenzji mm, z danych y, no, zestawów, czy coś, y, gazetek, czy tego typu Lego, czy tak jak dzisiaj y, kolejna nowość od Playmobila Wiltopia. To jest drugi numer. Okazuje się, że y, magazynu Wiltopia, Wiltopia, o, mm, z Playmobila, y, okazuje się, że to jest faktycznie kwartalnik co trzy miesiące. No, fajnie było, jakby było co miesiąc, no ale trzeba czekać, tak, te trzy miesiące na kolejny numer. W tym numerze, numer drugi na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, mm, w ogóle drugi numer, ponieważ pierwszy, w pierwszym numerze mieliśmy Jaguara, z tego co pamiętam, i oczywiście filmik z, pierwsze, z recenzji pierwszego numeru jest na moim kanale i dzisiaj będzie drugi filmik. Ten magazyn zakupiłem przedwczoraj, czy wczoraj zakupiłem, tak? No ale w końcu mówię, wróciłem z pracy dzisiaj, mówię, a miałem sobie drzemkę zrobić, bo taki też zmęczony jestem, ale w końcu mówię, dobra, parę minut poświęcę. <laughs> Z tym numerem dostaniemy, dostajemy nosorożca. Cały numer jest poświęcony nosorożcom. Ok, zaczynamy. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, proszę bardzo. Cena niewygórowana. Wydawnictwo bardzo nam znane, Blue Ocean, niewygórowana cena. Yy, Nie jest okryte folią, więc tutaj ekologia, pełna ekologia. Playmobil w tym Wiltopii się szczyci czym? Jest ze starych lodówek. Proszę bardzo. Jest. Czy wiecie, że świat Wiltopii produkowany jest ze starych lodówek? Zaraz dowiecie się, jak to możliwe. I tutaj jest właśnie, jak to możliwe. Mm, fantastyczna sprawa, super. Yy, Okej. Mm. Wiltopia, oczywiście tutaj jest kolejna informacja, powstaje Yy, o, ruszyłem kamerą, nie wiem, <laughs> ze zrównoważonych materiałów przeciętnie w ponad osiemdziesięciu procentach. Mal, twoja zabawka, malutki, ale odważny nosorożec. Zanim przejdziemy do zabawki, okej, mm, yy, spis treści i tak dalej. Poznajmy się. Rodzina Palmerów, która oczywiście była pokazywana już w pierwszej, yy, w pierwszym numerze. Mamy Jemiego yy, i wszystko opisane jest fajnie, mocna strona. Troska o, zwierzę, o wszystkie zwierzęta. Co najczęściej, najczęściej mówi? Dzieci. Ostrożnie. To jest prawdopodobnie ojciec rodziny. trzydzieści dziewięć lat.
Rok młodszy ode mnie. <laughs> Sofia, matka rodziny, mocna strona. Wszędzie czuje się jak w domu. Co najczęściej mówi? Pakujcie się, mam nowe zadanie. czterdzieści jeden lat, rok starszy ode mnie. <laughs> Mają e, trójkę dzieci, mają Lu, e, która ma cztery latka, Rika, który ma czternaście lat i Liv, która ma dziewięć latek. E, Okej, i oni nas, ta rodzinka e, sympatyczna, poprowadzi nas w drugim numerze. Przez drugi numer. I oczywiście jest tutaj y, komiks, y, sympatyczny komiks, powiem wam, przeczytałem już, naprawdę polecam, można się, y, edukacyjny komiks. O, aż słońce świeci, tak? No, niech świeci, tak? Od tego jest, żeby <laughs> świeciło. mm, komiks oczywiście nawiązuje tutaj do tego nosorożca. Yy, Okej. Dużo jest komiksu, proszę się tym nie przejmować. No i plakat. Bardzo lubię, w pierwszym numerze był plakat Jaguara, tutaj proszę bardzo. To nie jest rysunek, to jest pełne zdjęcie. Nosorożec, mama bądź tata, nie znam się na płciach nosorożców. I dziecko nosorożec. Ja ten plakat yy, wyrwę tutaj i powieszę, przykleję gdzieś tam na szafce u dzieci. Mają Jaguara przyklejonego z pierwszego numeru, będą mieli teraz nosorożce. Niech wiedzą, że takie zwierzątka są. Jak może wiecie, mam e, dwie córki, trzy i półletnią Zuzię, adoptowaną, i e, trzyletnią Gosię, jako rodzina zastępcza. <laughs> Okej, łamigłówka. Mm, jakiś labirynt, coś, nie przyglądałem się jeszcze tak bardzo. E, super ciekawa, e, tutaj myślę, że e, alternatywa dla komiksów. E, ekscytująca Afryka oczywiście. Są tutaj mm, kilka fantastycznych informacji. Afryka to drugi największy kontynent. No, chyba większość ludzi, tak? Yy, mówi się tam w ponad dwóch tysięcy językach. No, kto to wiedział? No ja nie wiedziałem, tak? Jezioro Wiktorii to trzecie co do wielkości jezioro na ziemi. No, kto to wiedział? No ja nie wiedziałem. <laughs> mm. Jest tutaj właśnie y, kilka informacji o zwierzątkach. Yy, proszę bardzo, Afryka na przykład wypowiedziała wojnę plastikowym śmieciom. Proszę bardzo. Kto to wiedział? Ja nie wiedziałem. <laughs> Kolejna łamigłówka. Wspaniały dzień na sawannie. Ja tę łamigłówkę próbowałem, znaczy zacząłem przejść, tak? Zacząłem przechodzić. Powiem wam, yy, warto się, to jest oczywiście niby dla dzieci, ale dla dorosłych, no my jesteśmy dorosłymi dziećmi, tak? Nie oszukujmy się, moim zdaniem jesteśmy dorosłymi ludźmi, dziećmi, <laughs> dorosłymi ludźmi, dorosłymi dziećmi, mm, no bo który dorosły się bawi, tak, w klocki, <laughs> nie oszukujmy się, dorosłe dzieci jesteśmy, niech tak zostanie, ja jestem z tego yy, dumny, tak? Się cieszę. Okej, do celu, yy, właśnie cel. Yy, zacząłem to przechodzić, faktycznie można tutaj uruchomić i nawet trzeba yy, wytężyć tutaj szare komórki. Polecam.
Yy, proszę bardzo, tutaj kolejna łamigłówka. Yy, I tutaj właśnie temat numeru, czyli nosorożec, wiedza. Yy, dlatego właśnie to charakteryzuje ten Playmobil Wiltopia, że faktycznie dostajemy nie tylko zabawkę, jakiś komiksiwo, łamigłówkę, ale również dawkę wiedzy. Dawkę wiedzy oczywiście możemy sobie to w internecie sprawdzić, ale nie wszyscy mają internet, tak? Nie oszukujmy się. No chyba może wszyscy, ale powiedzmy i zawsze ktoś tam się trafi, że no, no nie będzie miał. Wiltopia przychodzi z pomocą. O nosorożcach popatrzmy. Mm, gatunków yy, nosorożców ile jest? Pięć gatunków, no kto wiedział? No nosorożec to nosorożec. A się okazuje, że jest czarny, biały, indyjski, jawajski i sumatrzański. Oh my god. <laughs> Giganci w niebezpieczeństwie, oczywiście tutaj zagrożenia na temat nosorożców. Yy, Okej, kreatywny kącik. Proszę bardzo, w, Lego, w magazynach Lego tego nie ma, tak? Mini ogródek ziołowy w wytłaczance po jajkach. Proszę bardzo, możemy sobie tutaj pokazane, jak zasadzić dane ziółko, roślinkę. Przyjemne z pożytecznym, tak? Mm, dzika wiedza, tu można się sprawdzić oczywiście przy, po przeczytaniu tego numerku, numeru. Mm, konkurs siwo w następnym numerze, który się ukaże dwudziestego dziewiątego czerwca. <laughs> No tyle czekania, mamy marzec, kwiecień, maj, czerwiec, trzy miesiące. No, poczekamy, tak? Jak to mówią, kochamy, to poczekamy. W następnym numerze tygrys. Ja już sobie ostrzę ząbki na tygryska. Z pewnością kupię. Proszę bardzo. I co? Przejdziemy, tak? Jedziemy z koksem? Jedziemy z koksem? No oczywiście on tutaj jest przyklejony. O, eh, ole ktoś przykleił. Ojej, ojej. O, udało się. Papier, żeby nie było. Maślanko jest? <laughs> Zostało, co? <laughs> Okej. Tutaj nie ma nic do składania, proszę bardzo. Jest. Tak się prezentuje. Ruchome. Proszę bardzo. Jaguar też był ruchomy trzy miesiące temu. Proszę bardzo, tak on się prezentuje, tenże nosorożec. Czy jest podobny? Jak dwie krople wody, tak? No może tutaj faktycznie taki bardziej nosorożcowaty. Chociaż nie, jakby się tak przyjrzeć, to faktycznie, no bardzo fajna, yy, bardzo fajna yy, do kolekcji. No nie, nie oszukujmy się, minifigurka nosorożca. Zastanawiałem się, dlaczego młodego dali tutaj, a nie właśnie tego dużego z tym yy, właśnie charakterystycznym yy, ciosem, tak? No, myślę, że tutaj względy bezpieczeństwa, ponieważ wiadomo, to dzieci będą się bawiły czy tak dalej, względy bezpieczeństwa, tak? Gdyby dali takiego wielkiego ciosa, jakby chociaż mamy tutaj na plakacie, o, no to no nie oszukujmy się, tak? On by był zaostrzony, więc no nie oszukujmy się, dzie dziecko wiadomo, mogłoby sobie, nawet dorosły mógłby sobie zrobić jakąś krzywdę, tak? Dzieci gdzieś tam mogłyby, nie wiem, do, do, do buzi kłaść czy coś, no i mogłoby być kuku. Więc poszli chyba, moim zdaniem oczywiście, po rozum do głowy, damy małego nosorożca.
Fantastycznie. Yy, ta zabawka oczywiście też jest wyprodukowana podobno ekologicznie, to nie jest pełny stuprocentowy plastik. Oczywiście no, stuku puku, niby czuć ten plastik, ale ufajmy, że to nie jest pełny plastik. Zakres faktycznie, yy, niby tutaj można o tak zrobić jej trawkę, proszę bardzo, chodzi dumny. Fantastyczna dla mnie mm, tutaj sprawa, więc osobiście polecam. Yy, to nie jest jakiś, mm, jak to mówią, produkt lokowany. <laughs> Nie płacą mi za reklamę tego. Sam z własnych ciężko zarobionych pieniędzy, no nie oszukujmy się, wydałem te dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, by mieć tę figurkę i ten numer, który za chwilę przekażę dziewczynkom, córeczkom. I będziemy się tym świetnie bawić, do kolekcji trafi. Więc osobiście zachęcam Was do tego zakupu numeru. Myślę, że cena jest adekwatna do tegoż dzieła, nie oszukujmy się, mnóstwo ciekawostek, jak widzieliście, komiks, łamigłówki, wiedza i na deser figurka małego nosorożca. To tyle na dziś. Wszystkiego dobrego na weekend. Myślę, że spróbuję jeszcze nagrać jakiś filmik. O, aż ponad dziesięć minut trwał. Okej. <laughs> Dzięki serdecznie, że jesteście. Do usłyszenia. Cześć!